Hej kochani, witajcie serdecznie na moim kanale Popo w Ameryce, gdzie opowiadam Wam o amerykańskiej polityce. W tym szybkim odcinku chciałabym Wam powiedzieć, co psychologowie uważają za sześć głównych oznak tego, że należy się do sekty. Zupełnym przypadkiem opowiadam o tym w kontekście amerykańskiej polityki. Zapraszam serdecznie na ten odcinek. Dzień dobry, panie Kaczko. Chce pan atakować? Chce pan pogadać? Jest pan głodny? Co tam słychać? O Obamie może pogadamy, co? Dobra, dobra. Zaczynamy. Jak poznać, że ktoś należy do kultu? Po pierwsze, lider nigdy nie jest kwestionowany. Nawet kiedy sprawia, że wydarza się faktyczna szkoda dla kogoś innego, ludzie starają się to i tak racjonalizować. Mówią rzeczy takie jak: o, pewnie mieli dobrą motywację. I już przestaje to być o to, co jest dobre, a co złe, obiektywnie, co jest dobre, a co złe, co jest logiczne albo nielogiczne. I staje się to tylko i wyłącznie odzwierciedleniem tego, żeby być lojalnym dla wład- władcy. I niezależnie co, to trzeba być lojalnym. Numer dwa. Mentalność my versus oni. My jesteśmy tymi dobrymi. Każdy inny jest w błędzie. Oni są źli, toksyczni, zagubieni. Nie ma niczego innego pośrodku. Jesteś albo z nimi, albo przeciwko nim. Jeśli jesteś przeciwko nim, to jesteś wrogiem. Numer trzy. Confirmation bias. O, to jest też ważne. Po polsku efekt potwierdzenia, czyli tendencja do preferowania informacji, które potwierdzają wcześniejsze nasze oczekiwania i hipotezy, niezależnie od tego, czy te informacje są prawdziwe. Czyli nieważne jest to, co słyszymy, wierzymy tym informacjom, ponieważ potwierdzają nasze wcześniejsze już założenia i to, jak widzimy świat. Więc nawet nie interesuje nas pochodzenie tych informacji, czy że sądowo ktoś potwierdził, że są fałszywe, to nie jest ważne.
Ważne jest to, że potwierdzają to, co myślimy, więc im wierzymy. Cokolwiek, co sprawiłoby, że podważona zostanie ta grupowa mentalność, że podważone zostaną ich wierzenia, oni to absolutnie ignorują, a nawet reagują agresją i nazywają to czymś złym i nienawidzą tego. I odrzucają to kompletnie, bo nie pasuje ich to do ich wartości. I też potwierdzają to narracją, tak? Czyli że tamtym źródłom nie możemy ufać, że tamci nie potwierdzają tego, co my myślimy, więc im na pewno nie wolno ufać. Numer cztery. Izolacja. Ludzie w kulcie zaczynają, w sekcie, zaczynają wycinać ze swojego życia ludzi, którzy niegdyś byli im bliscy, czytaj na przykład członków rodziny, czy to przyjaciół, męża, żonę, siostrę, brata. Znajomi stają się takim odwróceniem trochę uwagi od najważniejszego twojego sensu istnienia, tak, jakim jest wykonywanie tego, nad czym pracuje ta sekta, tak, kultywowanie jej, wspieranie w każdy możliwy sposób. Rodzina staje się zagrożeniem i tacy ludzie w kulcie też umieszczają swoją grupę ponad wszystkimi innymi, to znaczy relacje w grupie, zależności w grupie, ta grupa, jej wiara w cokolwiek ta grupa wierzy, tak? Kiedyś to były religijne, teraz już jest inny rodzaj sekty w Stanach Zjednoczonych. W każdym razie oni, to jest dla nich ważniejsze niż jakiekolwiek inne relacje, czyli relacje właśnie z rodziną, z przyjaciółmi e, i tak dalej. I też ludzie, którzy należą do takiego kultu, bardziej interesuje ich aprobata i dobre słowa od innych ludzi w kulcie niż od ludzi spoza kultu, nawet takich, którzy znają te osoby całe życie, na przykład ich rodzice. Numer pięć. Kontrola przez strach. Oni zostają w tym kulcie nie dlatego, że świetnie im idzie w życiu, że teraz są szczęśliwi, że teraz czują, że odżywają, tak? Oni zostają tam, ponieważ boją się, że jeżeli powiedzą, że chcą opuścić tą grupę, opuścić ten, ten kult, to zostaną ukarani, opuszczeni, zniszczeni. Więc to sprawia, że ten strach staje się tym klejem, który ich spaja wszystkich w tej grupie. Po prostu boją się z niej wyjść, bo, bo, bo boją się konsekwencji ze strony tej grupy. I numer sześć. Osoby, które są w kulcie, nie wiedzą o tym, że są w kulcie.
One wierzą, że odkryły źródło prawdy, że odkryły odpowiedzi, że w końcu są akceptowane przez inne jednostki. Ich opinie i myśli, bez nawet ich zdawania sobie z tego sprawy, zostały w specyficzny sposób uformowane. I ego takich ludzi nie chce nawet się przyznać do tego, że mogło zostać oszukane, że mogło, że ta osoba mogła być w kulcie. Dlatego tak mało ludzi wychodzi z tego kultu, który w tym momencie dominuje w Ameryce. Dzięki wielkie za zobaczenie tego szybkiego odcinka i do zobaczenia na moim kanale w kolejnym odcinku na temat amerykańskiej polityki. Subskrybujcie proszę mój kanał, piszcie komentarze. Do zobaczenia. Pa, pa.